Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem pójdziemy sobie do tematu wielkich miast. No i tutaj nie ma co ukrywać, wielkie miasta na przestrzeni dziejów zawsze były siedliskiem ludzkiej głupoty, przestępczości, występku i no, takiego cwaniactwa negatywnego. Czy warto wspomnieć, że o wielkomiejskiej, nie tylko biedocie, ale i o wielkomiejskim plebsie dobrej opinii mieli starożytni historycy od Herodota począwszy, przez Tukidydesa idąc, następnie idziemy do rzymskich historyków typu Liwiusz, Tacyt, czy Cassius Dio, czy Ammianus Marcellinus. Nikt z nich nie miał dobrej opinii o pospólstwie. Jakaś tego przyczyna musi być. I powiem, że nie tylko to u nas miało miejsce, także historycy chińscy nie lubią wielkomiejskiego pospólstwa. Ale sami też spójrzmy na nasze wielkomiejskie pospólstwo. Jest ono pełne ludzi zwyrodniałych, jest ono pełne ludzi leniwych i ludzi podatnych na głupkowatą propagandę. Spójrzmy, jak głosują wielkie miasta. Głosują one na wielkie odrealnienie, na lewicowe głupoty i kompletnie ci ludzie są odrealnieni od rzeczywistości. A dlaczego tak jest? I już śpieszę z odpowiedzią. Ponieważ nie ponoszą szybko i bezpośrednio konsekwencji swoich czynów. W wielkim mieście można rozszerzyć spektrum swoich zachowań na zachowania szkodliwe i mamy dużo ludzi naokoło, więc zawsze się znajdą ci, którzy będą propagować te zachowania i też naśladować po kimś, kto je zacznie. I od razu ci ludzie nie popadną w jakiś głód, nie umrą z głodu, dostaną jakąś pewnie opiekę, czy znajdą gdzieś pożywienie i schronienie. Dlatego, jak mówię, nie są oni od razu karani przez okoliczności za swoje głupoty. Po pierwsze, jeszcze trzeba wspomnieć, że wielkie miasta też od starożytności rozwijają jakiś system opieki społecznej, lepszy lub gorszy. Tym bardziej ci ludzie nie ponoszą szybko odpowiedzialności za swoje głupie zachowania i one się dalej propagują i wsparcie dla głupich idei rośnie. Warto jest jeszcze wspomnieć, że w dużym mieście nie mamy kontaktu z przyrodą, albo bardzo, bardzo ograniczony. Dlatego też prosty człowiek, który nie myśli, nie widzi, że to, co robi, jest nienaturalne, dlatego to też robi. Dużo głupich zachowań wynika z niewiedzy i właśnie mówię, braku kary za nie dość szybkiej. Dlatego wielkie miasta są siedliskami głupoty.
I to się nie zmieni. Co jedynie można zrobić, by ulżyć reszcie społeczeństwa, żeby populacja wielkich miast nie miała na nich większego wpływu i nie niszczyła im życia? Można i oby to się stało, teraz się zmieniają rządy i agencje informacyjne, tak naprawdę propagandowe, nazwijmy to po imieniu, wciskały więcej konserwatywnych treści. Oczywiście wielkie miasta nie będą aż tak konserwatywne jak mniejsze miasta czy wsie, ale będzie można zmniejszyć wpływ tych głupich ludzi odrealnionych z wielkich miast na życie całych społeczeństw poprzez wychowywanie ich przez konserwatywne treści. Niektórzy by to nazwali też całkiem słusznie konserwatywną propagandę, gdyż propaganda nabrała wydźwięku negatywnego w ostatnich dziesięcioleciach, ale to się bierze z łacińskiego słowa propagatio, to znaczy, no nawet mamy podobne słowo, propagować coś. Samo propagowanie nie jest złe, więc sama propaganda nie jest zła. To tylko zależy, co jest w jej treści. Jeśli propagują ją lewacy, no to to jest złe propagowanie. Jeśli propagują ją ludzie, którzy przestrzegają zasady rzeczywistości i robią to dla dobra społecznego, to jest dobra propaganda, dobre propagowanie. Dlatego wielkie miasta nie powinny rozrastać się ponad miarę, a jeśli chcemy żyć spokojniej, to żyjmy albo w małym miasteczku, albo na wsi. A żeby wielkie miasta nam nie szkodziły, wybierajmy rządy konserwatywne, które będą się starały zmniejszyć ich szkodliwy wpływ na nasze życie. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.